Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejne podsumowanie minionego miesiąca. Mówimy tutaj oczywiście o miesiąca mangowego. I manga u mnie troszeczkę spowolniła. Ja oczywiście sobie czytam cały czas jakieś nowe pozycje, tego nie ukrywam. Tylko że już nie na taką skalę. Pewnie to się niebawem zmieni, bo zacznie się nowy ten wiosenny, czy tam letni festiwal, nie wiem jak to będzie nazywane, i będę chciał poznać troszeczkę nowości. Oczywiście cały czas wychodzą nowości na nasz polski rynek i ja mm, też przy okazji czytam niektóre, czy to pojedyncze tomy, czy jakieś nowsze pozycje, które mnie zainteresują, czy sobie zamawiam, choćby nawet mogliście zobaczyć teraz ostatnio na kanale, no jakiś czas temu prezentowałem najnowszy ten tom, pierwszy tom Sailor Moon Eternal Edition. Dobrze, Eternal Eternity Edition, wiecie o czym mówię. No i oczywiście w tamtym wypadku nostalgia zadziałała, tutaj się nie da tego ukryć. Więc postanowiłem, mimo wszystko, że miesiąc jest słabszy, kontynuować dalej prezentację mangi, jeżeli jakąś przeczytam. Oczywiście tutaj zawsze skupiałem się na tych jednotomowych, tak jak wspomniałem, bądź pozycjach, które są pierwszym tomem otwierającym jakąś daną serię. No i mogłem wtedy zrobić sobie jakieś zestawienia czy podsumowania top pięć. No w tym miesiącu tak dokładnie w sumie to w miesiącu grudniu, bo to jest z zeszłego podsumowanie takowe mogę Wam zrobić. Tylko że ono będzie no takie dość ubogie tak naprawdę, bo tylko trzy pozycje pojawiły się na moim kanale, ale chciałbym o nich chwilkę porozmawiać, tak bardzo chwilkę. Pierwszą pozycją jest nowość, taka nowość no, festiwalowa, do której przysiadłem i zdecydowałem się, Gachiakuta. Jest to komiks od wydawnictwa Studio J G, czy może manga, tak, no różnie wolicie, żebym mówił, i od tych okładek zawsze gdzieś tracę tą ostrość, więc wybaczcie, próbuję jakoś o właśnie złapać, ale różnie z tym bywa. No i generalnie Gachiakuta jest to historia troszeczkę taka starająca się być na swój sposób Dorohedoro, tylko że no nie do końca jej się to udaje. Owszem, Gachiakuta nie jest złą pozycją, mimo wszystko. Czytało mi się to całkiem przyjemnie, ale nie ma jakiejś takiej e, chemii między mną a tą pozycją. No zdecydowanie nie ma. E, przeczytałem, ok, zobaczę, może będę chciał kontynuować tą serię, ale nie jestem pewien. Na razie po dwóch czy trzech tomach jestem Dorohedoro i gdzieś tam z czasem będę chciał powrócić, kontynuować dalej, tak jak i inne mangi, które czytam, bo samego Dorohedoro to już jest dziewięć tomów.
A czy będę chciał tą pozycję? Tego nie wiem. Mówię, historia w sumie spoko, w miarę spoko, no nie powiem. Też mówię, troszkę to wszystko takie właśnie zalatujące jest tym właśnie, co wspomniałem, tylko że tutaj kreska jest taka bardziej przystępna. Miła jednak mimo wszystko dla oko, nie jest taka brudna i industrialna jak to właśnie w Dorohedoro. I może też to tam mi bardziej paradoksalnie przypasowało, nie wiem. Na pewno jest lepsza obwoluta, no i tam mamy większy format, więc tak pokrótce to się właśnie ma do wspominanej przeze mnie mangi. Drugą pozycją jest coś, co wam już jakiś czas temu pokazałem i w końcu troszeczkę poczytałem, dałem szansę, chyba też z dwa czy trzy tomy mam za sobą. Jest to pozycja od Waneko Spy X Family, czy po prostu Spy Family, czyli rodzina szpiegów. I powiem szczerze, jest fajne na swój sposób, ale mimo wszystko gdzieś tam im dalej w las pewne rzeczy jakoś nie do końca mi chyba pasują tak, jakbym chciał. Jest za dużo pewnych elementów związanych z tą całą misją, związaną z dostaniem się do szkoły córki naszego agenta, a tych innych relacji gdzieś coś mi troszeczkę brakuje. Mimo wszystko, że jest to jakieś fajne. Zobaczę, na swój sposób jest fajne. Tu ogólnie z tego, co ja już wspominałem o tym, że na ta, ta seria gdzieś tam była obok tego wszystkiego i dopiero jak się pojawiła wersja anime, to Spy Family się zrobiło bardziej popularne, głośniej i, i ludzie zaczęli ją czytać. No ja mówię, mam tyle tego czytania, że gdzieś w pewnych, że tak powiem, momentach muszę czasem może nie tyle rezygnować, ale coś trochę bardziej odkładać i, i zobaczyć, czy będę do tego wracał. Mam ochotę, a jak będzie do końca, to nie wiem. Pokrótce tak się prezentuje ta manga. No mówię, na pewno tutaj bohaterka kobieca, czyli matka tej rodziny, jest śmieszną postacią i taką w sensie charyzmatyczną, mimo że jest zabójczynią. No ale sami wiecie. No i na koniec taka perełka, porządna cegła, powinienem powiedzieć tak naprawdę, która mnie przygniotła i sprawiła, że jednak powróciły wspomnienia do tego stopnia, że zdecydowałem się kupić kontynuację aż dwanaście tomów, ostatni w sumie w drodze, aczkolwiek to były okazje. Część z Was może już wiedzieć, o czym mówię, a część nie. Przede wszystkim trafiły mi się w wersji Deluxe Battle Angel Ality te pierwsze, znaczy pierwsze cztery tomy, które pojawiły się, bo w sumie w takim wydaniu to powstało. Kiedyś wychodziła w tym mniejszym formacie Battle Angel Alita od studia oczywiście tutaj J P F.
A później wydali powiększony format, pogrubiony, czyli w sensie nie jeden, tylko tam dwa czy trzy tomy plus minus w jednym, tak mówiąc ogólnikowo. No i wyszła taka wersja deluxe czterotomowa, która, powiem szczerze, naprawdę daje radę, bo no ja wam w ogóle pokażę. No wygląda to spoko, wygląda to spoko na takich dużych kartach historii, jak ja to pozwolę sobie użyć takiego określenia. I co mnie tutaj zaciekawiło, to jest ponownie to samo, co w przypadku Akiry. Lubiałem anime, w przypadku Ality akurat, tam było w przypadku Akiry, do czego zmierzam, bo trochę to zakręciłem. Chodzi mi generalnie o to, że anime Akira było rewelacyjne, a po przeczytaniu pierwszego tomu już zobaczyłem, jak wiele jest innych zwrotów akcji i tej historii w historii, którą nie doświadczyliśmy w anime. I tak samo jest w przypadku Battle Angel Alita, gdzie była to O V-ka swojego czasu dwuepizodowa, a tutaj już tak naprawdę w tym tomie to, co się wydarzyło właśnie w O V-ce, mamy, a nawet ciutkę więcej. A jeszcze zostały trzy tomy, <clears throat> więc sami macie już odpowiedź, jak to wygląda, więc wow. No, taka mówię cegiełka. Tutaj dla przykładu, tak, mamy Spy X Family, które jest tym takim formatem mniejszym, nie średnim, jak ja to nazywam, więc widzicie, jaka jest różnica w wielkości. I no będę sięgał dalej oczywiście po te trzy tomy Ality, które są jeszcze w tej wersji Deluxe Edition z tego oryginalnego, no i plus Last Order, które jest aż dwunastotomowe właśnie takie cegiełki, a teraz jeszcze ma wyjść coś nowego do tego, więc sami macie odpowiedź i widzicie, ile tego jest i w sumie się cieszę, że właśnie daję w taki oto sposób szansę tym pozycjom, więc tak się prezentuje. Ubogo, ale jeśli chodzi o Alitę, to wszystko rekompensuje naprawdę. Taki był miniony tydzień mangowy, tydzień, miesiąc, czyli mówimy tutaj o grudniu, styczeń jeszcze trwa, jest na razie posłucha, ale coś spróbujemy z tym zaradzić, chociaż po części. Więc tyle z mojej strony, bo, bo tak to było nagrywane i tak to było pokazane w tym miesiącu. Ja sobie tutaj tą właśnie zawsze gdzieś listę robię. Więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Oczywiście zachęcam, abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę, a także subskrypcja oraz dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.